Podjął, no to musi zaakceptować taki stan rzeczy, nie? Że tam przyszła osoba, która ma gorączkę, prycha, prawda, kaszle, no i jakby zaakceptować, że leczenie się zaczyna od tego stadium, nie? No nie może powiedzieć, pani ma za głęboką anginę, do widzenia, nie będę panią leczył, nie? No to by było, <laughs> no ale to jest typowe właśnie myślenie, takie właśnie obrazujące, że nieakceptacja to nie jest droga do rozwiązania pewnych rzeczy, to jest droga do problemów. Bo za nieakceptacją zawsze jest bunt i negacja. W związku z tym nikt, kto się buntuje i neguje, no nie ma możliwości przepracowania pewnych rzeczy, bo on zamiast to przepracowywać, to z problemem walczy, więc... A jak walczy, to przegra. Okej, kochani. Wracając do naszego ulubionego tematu, związki upadłych świadomością. Przede wszystkim może zaczniemy sobie od przypomnienia pewnych rzeczy z poprzednich zajęć. Związki upadłych są nietypowe. Bardzo często mają ogromny problem takie istoty z dostosowaniem się do zasad społecznych. Oczywiście wielu z nich z powodu jakichś tam lęku przed społeczną nagonką ukrywa to w sobie, ale potem na sesjach często to wychodzi, że aniołki często zadają takie proste pytanie, a czy w ogóle trzeba się łączyć w pary, a czy w ogóle trzeba żyć razem ze sobą, mieć dzieci i tak dalej, bo nie zawsze widzą tego sens. No i wcale się nie dziwię, ponieważ aniołki pamiętają życie w aniołkowie. Oczywiście aniołkowo nie chodzi mi tu o biblijny raj. Aniołkowo, przypominam, jest to sfera energetyczna, która funkcjonuje w całym wszechświecie. Wszechświat jest nie tylko podzielony na przestrzeń, ale i na wielowymiarowość, również energetyczną. Aniołkowo to po prostu wysoki wymiar energetyczny oparty głównie na miłości. Jeszcze to nie jest stan oświecenia, ale jest to bardzo wysokoenergetyczne miejsce i tutaj też przypominam aniołkom, bo aniołki bardzo często zakodowały sobie taki wzorzec, że chcą jak najszybciej uciec z materii i wrócić z powrotem do aniołkowa. Nie tędy droga. Aniołkowo to jest poziom wibracyjny. To znaczy, jeżeli tu teraz siedzicie i na stałe potrafilibyście się dostroić do wibracji miłości, automatycznie widzicie przestrzeń aniołkową. Tu teraz, bez najmniejszego problemu. To nie jest jakieś miejsce we wszechświecie, tylko to jest wymiar energetyczny we wszechświecie i trzeba o tym pamiętać. Wcale nie trzeba uciekać z materii, żeby doświadczyć aniołkowa. Trzeba się dostroić do odpowiednich wibracji na stałe. Wtedy można zobaczyć tą przestrzeń, poczuć tą przestrzeń, żyć w tej przestrzeni jednocześnie będąc tutaj.
Także tutaj to jest bardzo ważne, żebyście zrozumieli. Oczywiście o co mi chodzi? Przestrzeń aniołkowa to jest przestrzeń energetyczna. Co to oznacza? Tam istoty żyją w postaci energii. Jak tworzą relacje istoty z postaci energii? No co najwyżej przenikają się wzajemnie i to wszystko, kochani. Oczywiście przenikanie ma swoje doznania, prawda, ma swoje tam odczucia i tak dalej. Ale w aniołkowie nie ma czegoś takiego, że, no nie wiem, dobierają się w pary, płodzą dzieci i tak dalej. Tam nie ma takich procesów. Aniołek pamięta zupełnie inne życie, zupełnie inną jakość życia i sposób przede wszystkim życia. Wszedł w materię, no a tutaj obowiązują zasady materialne, to znaczy no, ludzie najczęściej łączą się w pary, prawda? Gdzieś tam są ze sobą, tworzą rodziny. No i często aniołek czuje się w tym wszystkim zagubiony. Aniołek czuje się w tym wszystkim zagubiony, bo no, może sobie tam gdzieś w sobie zadawać pytanie w zasadzie, że po co to wszystko. Nie? Także to jest pierwsza rzecz tutaj, że często, często aniołki po prostu gdzieś wewnętrznie to negują. Niektóre mają odwagę o tym mówić, inne nie, bo się boją presji społecznej, ale wewnętrznie ciągle jest ten konflikt, prawda, że no fajnie by było jednak czuć czyjąś miłość. No tak, miłość. Tak było w aniołkowie. Ale tutaj dochodzi jeszcze cała dobroć inwentarza, że tak powiem, nie? Czyli trzeba, no, że tak powiem, no, cieleśnie być ze sobą, być może mieszkać pod jednym dachem i tak dalej, i tak dalej. No tego dobrodziejstwa inwentarza aniołek by już nie chciał, bo w zasadzie to on pamięta czasy, że nie było tego i było fajnie, nie? No, ale zasady niestety materialnego życia są troszeczkę inne. Oczywiście aniołki kombinowały tu jak mogły. No, oczywiście były często prekursorami luźnych związków, wolnych związków. Kombinowały jak mogły, żeby gdzieś tam się nie plątać, prawda, a że tak powiem, <clears throat> mieć różne doświadczenia. Natomiast no, często, często po prostu jest to potem plątanina różnych wzorców, które najczęściej są problematyczne dla nich. Co do samych związków. Oczywiście tworzyły się one, aniołki tworzą związki w zależności od kilku rzeczy. Przede wszystkim ogromny wpływ na jakość ich związków ma intencja, z jaką zeszły. Doświadczenia, jakie z tym się wiążą. Sam upadek świadomości i szok związany z upadkiem świadomości.
Pierwsze doświadczenia materialne, to znaczy w ciele, no i potem dalsze decyzje, które z tego wszystkiego wynikają. Miały ogromny wpływ na kształtowanie się ich podejścia do związku, jakości ich związków i tego, co ta podświadomość przechowuje i potem urzeczywistnia w relacjach tych istot. Przede wszystkim aniołki są różne. Oczywiście nazywamy je kolorystycznie z racji, że tak powiem, każda nacja miała jakiś dominujący kolor w aurze, w sferze energetycznej, dlatego rozróżniamy ich kolorami. Oczywiście czerwoni, którzy zeszli. Czerwoni są to aniołki, które bardzo zapragnęły doświadczać formy, bardzo zapragnęły doświadczać materii, bogactwa, formy i bogactwa. To jest główna rzecz, która ich ciągnęła. Oczywiście czerwone aniołki są to aniołki, które bardzo boją się często podświadomie stracić formę, trzymają się tego kurczowo. No i oczywiście bardzo im zależy na bogactwie, bardzo im zależy na pięknie i bogactwie generalnie. Chcą tego doświadczać, chcą, że tak powiem, tak funkcjonować. Te intencje zejścia mają ogromny wpływ na jakość ich związków. One przede wszystkim zwracają mega dużą uwagę na piękno formy i bogactwo. To jest podstawowe ich torze myślenia, żeby być pięknym w formie i oczywiście bogatym jednocześnie. Bardzo duże ma to znaczenie w ich, że tak powiem, decyzyjności. Bardzo duże ma to znaczenie w doborze partnerów bądź partnerek, w zależności jaką to płeć teraz taki osobnik sobą reprezentuje. I to jest przede wszystkim w ich torze myślenia. Uczucia później.
Co na kasę, tak?
Piękno formy i bogactwo.
Aha. Aha, super.
Dopiero potem reszta.
To chyba nie ma ich zbyt dużo.
Nie ma ich zbyt dużo, ale są. Są jak najbardziej.
To nie jest tak, że najwięcej jest niebieskich jednak?
Trudno powiedzieć, wiesz, bo tak naprawdę jeżeli na przykład ktoś jest niebieski, to przyciąga do siebie przede wszystkim większość niebieskich.
Czy to człowiek niebieskich przyciąga tak?
A ktoś jest czerwony, przyciąga do siebie większość czerwonych. I tak dalej, i tak dalej.
Bogaty z bogatym się.
No.
A po co aniołkom kasa?
Chciały doświadczać piękna bogactwa. No z taką intencją sobie zeszły. Chciały zobaczyć, jak to jest. No i tak im już zostało co po niektórym.
Trzeba to odreagowywać, bo znaczy oczywiście dobrze, że potrafią na to zwrócić uwagę, to na pewno jakoś w życiu pomaga, ale no nie może to być <clears throat> ponad uczuciami, nie? Bo
Przywiązanie, tak? Do kasy i strata.
tak, i przywiązanie do formy przede wszystkim. Na przykład u aniołków czerwonych jest duży lęk przed śmiercią, z racji tego, że śmierć się wiąże z utratą formy, no a one bardzo chcą żyć w formie i to pięknej formie.
Może im się przyjemnie żyć, ale bardzo ich to uwiązuje tutaj na ziemi.
Nie? To... Proszę?
Mówię, że z jednej strony fajnie, bo może im się żyć przyjemnie na ziemi, ale z drugiej strony je to uwiązuje do ziemi.
To jest problem wszystkich aniołków, ponieważ aniołki to są istoty pełne sprzeczności. Z jednej strony chciały doświadczać materii, więc no ciekawość zwyciężyła i zapragnęły doświadczać. Oczywiście jak schodziły, że tak powiem, boskość w tym przeszkadzała, no to się na nią zamknęły. Żeby tam intuicja nie truła gitary, prawda, żeby tego nie robić, żeby tam gdzieś ta boska sfera nadświadoma nie podpowiadała, nie rób.